Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym podcaście. Mam nadzieję, że dzisiaj nagranie przejdzie bez problemu. Chciałem z wami podzielić się wnioskami na temat artykułu do studium na niedzielę ze Strażnicy. Pominę cały ten wstęp, kilka akapitów nadinterpretacji, żeby im się zgadzało wszystko z ich doktryną. Przejdę po prostu od razu do akapitów, które najbardziej mnie zagrzały. Przejdźmy zatem od razu do akapitu 14. Posłuchajcie po prostu. Jezus nazwał osoby, które będą z Nim rządzić, małą trzódką. I werset. Naprawdę tak zrobił, że tych, którzy będą z Nim rządzić, nazwał małą trzódką? Przeczytajmy ten werset z Łukasza 12:32. Posługuję się przekładem Nowego Świata, tym czarnym z 98 roku. Kiedy te słowa padły? Zobaczcie. Przy okazji tego, jak mówił, że do uczniów, tak, których było mało, to była malutka grupa na tamten czas, którzy z nim chodzili. Ilu ich było? No 12. Niewielu. I tutaj mamy powtórzone słowa z kazania na górze. Mniej więcej tak samo to brzmiało u Łukasza jak u Mateusza w 5 rozdziale. Kiedy mówi uczniom, że macie się nie bać, czy będziecie mieli w co przyodziać, zobaczcie, jak Bóg przyodziewa roślinność, to co was nie przyodzieje. Zobaczcie na ptaszki, nie sieją, nie żną, a jednak głodne nie latają i tak dalej, i tak dalej, nie? I że oni też mają się nie stresować, czy będą mieli co jeść, czy będą mieli w co się ubrać, bo, jak mówi 30 werset, o to wszystko skwapliwie zabiegają narody świata, ale wasz ojciec wie, że tych rzeczy potrzebujecie. Niemniej stale szukajcie Jego królestwa, a te rzeczy będą wam dodane. I teraz, patrząc na tych uczniów, których było mało, którzy byli w stosunku do faryzeuszy takimi biedaczkami, można powiedzieć, mówi: nie bój się, mała trzódko, nie bój się, gdyż wasz ojciec uznał za dobre dać wam królestwo. To są słowa pełne troski. Nie bój się, mała trzódko. Jakby ich było dużo, to by nie powiedział mała trzódko. Taki jest kontekst tych wypowiedzi. A nie, że to jest jakaś ograniczona liczba ludzi, którzy będą z nim królować. Kto to wymyślił w ogóle?
Dobra. Sprawdźmy dalej. <clears throat> Wspomniał też o innej grupie drugich owiec. Obie te grupy tworzą zjednoczoną trzodę. Powtórzę się, kim są drugie owce? No, świadkowie twierdzą, że to osoby, które mają nadzieję żyć w raju na ziemi. Dziwnie się złożyło, że te drugie owce nie wiedziały przez 2000 lat prawie, co to oznacza, że są drugimi owcami. Bo do tej pory, jak ktoś z włączonym mózgiem czytał Ewangelię, to rozumiał, że Jezus, mówiąc o owcach, które są porzucone jak owce bez pasterza, że został wysłany do owiec jakich? Z Izraela. Czyli normalnymi owcami są po prostu Izraelici, bo on został wysłany do Izraelitów. Natomiast powiedział też, że ale mam też inne owce lub mam też drugie owce, które nie są z tej owczarni. Jakiej owczarni? Z Izraela. Je również muszę przyprowadzić do Ojca. I będzie jedna trzoda i jeden pasterz. Określenie drugie owce lub inne owce odnosi się po prostu do tych, którzy w Niego uwierzyli, stali się chrześcijanami, ale wywodzą się z pogan. Taka jest definicja biblijna, a nie strażnicowa drugich czy innych owiec, jak kto woli. Świadkowie, jeśli teraz macie w głowie taki, co on gada, no to sobie przeczytajcie cały ten rozdział z Ewangelii Jana 10, no to dojdziecie do tych samych wniosków. Ale przeczytajcie go z Biblii, a nie ze Strażnicy. Już dziś czytamy, już dziś ze sobą współpracują i będzie tak również w przyszłości w raju. Wtedy osoby tworzące małą trzódkę będą w niebie, a drugie owce będą miały widoki na bezkresne życie na ziemi. I teraz uwaga, ale żeby znaleźć się w raju, drugie owce już teraz muszą coś robić. Czyli Jezus dał jakieś wymaganie. Powiedział pewnie, jeśli chcecie być w raju, to musicie robić to i tamto. Czy tak? No, ja nie znam takich słów. Ja znam na przykład list do Rzymian, 10 rozdział, a werset 9 i 10. Bo jeśli publicznie wyznasz to słowo w swoich ustach, że Jezus jest Panem i w swoim sercu uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, To będziesz wybawiony. Innymi słowy, zbawiony. Będziesz w raju. Będziesz uznany za prawego. Bo prawość osiąga się dzięki wierze. I tak jak Pan Jezus powiedział, według Jana w 5 rozdziale 28-29 wersecie, nastąpi zmartwychwstanie prawych i nieprawych, a prawi zmartwychwstaną do życia w tym raju. Oczywiście, że w ślad za wiarą muszą pójść uczynki. I że to nie jest tak, że a ja wierzę, to teraz będę robił co chcę, no bo to tak się nie da. Ale człowiek, który naprawdę wierzy, on nie potrafi nawet tak podwójnie żyć i udawać, że jest wierzący, a tak naprawdę nie jest wierzący. To tak zostało zrobione, że inaczej się po prostu nie da. Więc warunkiem wybawienia jest raczej to, co mogliśmy przeczytać u Pawła i co współgra z definicją tego, kto jest prawy i ze słowami Pana Jezusa o wierze w Niego również. Więc sprawdźmy, co niewolnik wymyślił, co muszą robić drugie owce, żeby w tym raju się znaleźć. Werset 15. Wspomniany wcześniej przestępca, ten co wisiał na krzyżu z Panem Jezusem, obok niego raczej, zanim miał możliwość w pełni okazać wdzięczność, wspomniany wcześniej przestępca zmarł, zanim miał możliwość w pełni okazać wdzięczność Chrystusowi. Czyli oni sugerują, że ten przestępca, on w sumie nie okazał tej wdzięczności jeszcze. No ale Pan Jezus mimo wszystko, znając serca, według Izajasza 11 rozdziału, osądził go w sposób sprawiedliwy, nie na podstawie tego, co się jawi oczom świadków Jehowy, którzy twierdzą, że on przecież nie zasłużył na życie w raju, no bo on dopiero przez 1000 lat będzie musiał to Jezusowi udowodnić. Ale Pan Jezus go przebadał i powiedział, będziesz ze mną w raju. Ze mną. Nie, że ja będę w niebie, a ty będziesz na ziemi. Nie, będziesz ze mną w raju. Czytajmy to tak, jak jest napisane. Nie kombinujmy za dużo. Więc temu człowiekowi wystarczyła skrucha w sumie na koniec życia i okazanie wiary w to, że Jezus jest prawy. Chwila, bo jadę po jakichś kocich łbach. Więc temu złoczyńcy wystarczyła wiara w to, że Jezus jest prawy, okazał skruchę i według Pana Jezusa to wystarczyło. On jest sędzią. Czemu wy się bawicie w sędziowanie za Pana Jezusa? Skoro On powiedział, że będzie z nim w raju, zostanie uznany za prawego przy zmartwychwstaniu i przejdzie do życia, to tak będzie i nic wam do tego. Zajmijcie się sobą.
Czytając dalej. Ale my, jeśli należymy do drugich owiec, mamy wiele możliwości, żeby pokazywać, jakie uczucia wzbudza w nas to, co zrobił Syn Boży. No pewnie. Na przykład dowodzimy, że Go kochamy tym, jak traktujemy Jego namaszczonych duchem braci. Jezus powiedział, że właśnie na tej podstawie będzie oceniał ludzi. Możemy wspierać braci Chrystusa, kiedy z zapałem pomagamy im w dziele głoszenia i czynienia uczniów. Dlatego chcemy robić dobry użytek z pomocy do poznawania Biblii, takich jak książka Już zawsze ciesz się życiem. Jeśli jeszcze nie prowadzisz z nikim kursu biblijnego, może mógłbyś wyznaczyć sobie cel, żeby zaproponować go jak największej liczbie osób. Może mógłbyś. Czyli masz to zrobić. I teraz przeczytajmy te słowa, że Jezus będzie na tej podstawie oceniał ludzi, ale całe to przeczytajmy. Kiedy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale wraz ze wszystkimi aniołami, wtedy zasiądzie na swoim wspaniałym tronie. Będą przed nim zebrane wszystkie narody i będzie oddzielał jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kóz. Dobra. Wtedy król powie do tych po prawej stronie: chodźcie, błogosławieni przez mego Ojca, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Odziedziczcie królestwo, czyli trzeba być dziedzicem, żeby coś odziedziczyć, co nie? Czyli dzieckiem Bożym. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, rozumiecie, o co w tym chodzi, nie? I tak dalej. A kozy, tak teraz sparafrazuję, kozy oddzieli, no bo oni tego nie zrobili, tak? I oni się zapytali: Panie, kiedy żeśmy Cię widzieli głodnym, spragnionym, kiedy żeśmy Cię przyodziali, kiedy żeśmy Cię w więzieniu odwiedzili? A król im odpowie: wiedzcie, że wszystko, co zrobiliście dla jednego z najmniejszych moich braci, to zrobiliście dla mnie. I niewolnik, zuchwale moim zdaniem, uznaje, że tylko on jest bratem Chrystusa. Tylko te 144 tysiące są braćmi Chrystusa. I im się ta pomoc, rozumiem, należy. Zobaczcie, jak to nie gra w stosunku do tego, co zapisał Mateusz. Nieco inaczej Marek, ale sens jest podobny. W 10 rozdziale od 40 do 42 wersetu. Kto przyjmuje was, ten przyjmuje także mnie, a kto przyjmuje mnie, ten przyjmuje także tego, który mnie posłał. Kto przyjmie... Dobra, 42. 10 rozdział, 42 werset. A kto by dał do picia jednemu z tych małych, choćby tylko kubek zimnej wody, ponieważ jest on uczniem, zaprawdę wam mówię, na pewno nie straci swej nagrody.
Jest uczniem. Jest bratem, jest lepszy, namaszczony, nienamaszczony. Nie, ze względu na to, że jest uczniem. Te słowa w tamtym czasie miały trochę inny wydźwięk, wiecie? Pan Jezus krótko po tym, jak umarł i zmartwychwstał, zaczęły się ostre prześladowania jego uczniów właśnie. I większość Żydów to, co robiła, to wydawała tych uczniów w synagogach. Oni byli prześladowani, zamykani w więzieniach, biczowani. Przeczytajcie sobie Dzieje Apostolskie. Taki był sens tej wypowiedzi, która była kierowana bardziej do Żydów, a nie do uczniów przecież, tak? Ci Żydzi wtedy, kiedy przyjmowali tych uczniów, no to potem prawdopodobnie też zostawali chrześcijanami, zaczynali wierzyć w Pana Jezusa i w ogóle, ale taki był sens tej wypowiedzi. Oczywiście uczniowie między sobą przejawiali miłość, potem mieli być rozpoznawani i oczywiście my, kiedy komuś pomagamy ze względu na to, że ktoś jest uczniem Chrystusa, no to na nas spełnia się ten warunek, o którym on tu mówi i tyle. Co więcej, sama Ewangelia wychodzi poza to, co Pan Jezus tutaj powiedział. Nie wolno się na jednym wersecie opierać. Pan Jezus powiedział, że mamy być doskonali tak samo, jak Ojciec Niebieski jest doskonały. W jaki sposób? Co czytamy w Ewangelii? Że Jego słońce wschodzi nad dobrymi i nad niegodziwymi. Że Jego deszcz pada na prawych i nieprawych. I tak samo my mamy być doskonali. Mamy być dobrzy zarówno dla uczniów, dla braci, jak i dla tych, którzy nam nie sprzyjają. Co Pan Jezus jeszcze powiedział? Cóż nadzwyczajnego robicie, jeśli pozdrawiacie tylko swych braci? Albo dobrze czynicie tym, którzy wam dobrze czynią. Czy tego samego nie robią ludzie z narodów? Macie być doskonali, ponieważ wasz Ojciec jest doskonały. Nie wolno wyrywać wersetu z kontekstu wypowiedzi i na nim opierać całej ideologii w ogóle swojej religii. Że życie będzie zależało od tego, czy dasz kubek wody komuś, kto jest uczniem, albo że będziesz żył w raju tylko wtedy, kiedy wspierasz braci Chrystusa. To jest wszystko ze sobą połączone. Oj, mam nadzieję, że rozumiecie mój tok myślenia, że po prostu strażnica w taki sposób ułożona, oparta na dwóch, trzech wersetach, z pominięciem tych, o których ja wspomniałem, z mojej perspektywy jest niewiele warta. Na tym polega wyrywanie z kontekstu wypowiedzi i budowanie na tym jakichś swoich wymysłów.
Zachęcam zatem do tego, żeby ten kubek zimnej wody, jeśli ktoś ci zapuka do drzwi, powie: cześć, wiesz co, gardło mi zaschło, jestem chrześcijaninem, dasz mi się napić, to dajcie mu się napić. A jak wam powie to samo, wiesz co, siema, jestem buddystą i zaschło mi w gardle, daj mi się napić, to dajcie się mu napić. Bo macie być doskonali, tak jak wasz ojciec jest doskonały. I tymi słowami kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film oglądacie w niedzielę. Jeśli nie, to znaczy, że coś się tam znowu wydarzyło. A ten film, który mieliście oglądać w sobotę, no mam nadzieję, że w okolicach wtorku się pojawi. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.